Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy teraz na taką sytuację. Mamy jakąś macierz, czyli mamy jakąś macierz, weźmy sobie ją jako macierz kwadratową o wymiarze 2 na 2, czyli mamy jakąś macierz A, B, C, D. Macierz kwadratowa w wymiarach 2 na 2. Weźmy sobie dodatkowo jakiś wektor. Wektor na przykład xy. Napiszemy go tutaj pionowo i teraz zobaczcie, co my o tym wiemy. Tę macierz i ten wektor, jeżeli one są napisane w takiej kolejności, możemy przez siebie pomnożyć. Dlaczego? Bo macierz jest wymiarów 2 na 2, wektor jest wymiaru 2 na 1, bo ma dwa wiersze, jedną kolumnę, czyli możemy to jak najbardziej pomnożyć, bo te środkowe wymiary się zgadzają. I uwaga, co wyjdzie? Wyjdzie nam, uwaga, macierz o wymiarach 2 na 1, czyli taka jak ten wektor. Czyli w wyniku, zobaczcie, dostaniemy jakąś macierz, taką powiedzmy x', y', no czyli też wektor. Czyli zobaczcie, jeżeli pomnożymy wektor, ilość wymiarowych, w tym przypadku mamy wektor dwuwymiarowy, razy macierz 2 na 2, dostaniemy też wektor. Wektor, zobaczcie, no to jest wektor, no skoro to jest wektor, to możemy go utożsamiać właśnie z wektorem w układzie współrzędnych. Mamy tutaj 2 na 2 wszystko, prawda? Czyli jesteśmy w sytuacji dwuwymiarowej, czyli powiedzmy xy to będzie pewien wektor taki. Czyli to mamy powiedzmy wektor xy, czyli jego koniec jest w punkcie xy, prawda? Jeżeli początek tego wektora zaczepimy w punkcie 0, 0, to koniec jest w punkcie x, xy. Ten wektor drugi, czyli ten, który będzie jakby wynikiem tego mnożenia, no powiedzmy, gdyby punkt x', y' był tutaj, to zobaczcie, no to to jest jakiś tam wektor tego typu, prawda? I teraz zobaczcie, co ta macierz jakby robi. Przez pomnożenie wektora przez macierz dostajemy nowy wektor. Czyli możemy troszeczkę powiedzieć, że ta macierz przekształca pewien punkt na inny punkt, prawda? Zobaczcie, zachowując wymiar. Czyli mając punkt mając punkt w układzie współrzędnych, przekształcamy go na inny punkt. Czyli zobaczcie, tak naprawdę ta macierz tutaj będzie nam działała w taki sposób, że będzie przekształcała punkt na punkt, czy wektor na wektor formalnie, ale jeżeli te wektory będziemy zaczepiali w punkcie 0, 0, to możemy na to patrzeć jak na przekształcenie punktów na punkty. Czyli mamy pewne przekształcenie, które przekształca punkty na inne punkty. Tego typu obiekty, czy tego typu funkcje tak naprawdę będziemy nazywali przekształceniami geometrycznymi. Czyli tak naprawdę możemy na to popatrzeć, że mamy pewną funkcję f od xy, prawda, daną wzorem macierz a, b, c, d, no razy x, y, prawda? Mamy tutaj jak wektorowo to wszystko pisane, prawda? No ale możemy też na to patrzeć jak na pewnego rodzaju punkty. Czyli mamy pewne przekształcenia. Zobaczcie, dodatkowo, no tutaj mamy takie coś, jeżeli dodamy do tego jeszcze jakiś Inny wektor, prawda? Uwaga, też taki 2 na 1, czyli taki wektor dwuwymiarowy, czyli dodamy tutaj na przykład jakieś wielkie A i jakieś wielkie B, to też dostaniemy pewne przekształcenie. I zobaczcie, to generalnie będą przekształcenia geometryczne. Czyli w ten sposób będziemy reprezentowali przekształcenia geometryczne, czyli one zrobią z punktów będą robiły inne punkty, czy formalnie z wektorów inne wektory, ale tak naprawdę można na to patrzeć jak na z punktów inne punkty. Zobaczcie, będziemy mieli tutaj jakby tę główną część, no i tu jeszcze coś będziemy mogli do tego dodawać. I teraz zobaczcie, te przekształcenia geometryczne będą mogły być różne. I teraz w zależności od tego, jaką podamy macierz, jaki ten wektor AB, czyli wielkie A i wielkie B, to być może to przekształcenie geometryczne będzie robiło różne rzeczy. Prawda? No znamy takie przekształcenia geometryczne jak przesunięcie, obrót, symetrię. Można by się tutaj zacząć zastanawiać, jak będą wyglądały macierze, czy jak będą wyglądały ta macierz i ten wektor wielkie A, wielkie B dla takich najbardziej standardowych przekształceń geometrycznych. I to jest jakby ważne. Za pomocą tego typu wzorów jesteśmy w stanie reprezentować różne przekształcenia geometryczne. Popatrzcie na to, zobaczcie, no i widzimy się następnym razem. Dzięki, pa pa!